Witam, ten film powstaje tylko w celu poinformowania Was, co się zmieniło w moim akwarium. Jest piątek, a ja zakupiłem takiego mioda syjamskiego. Jest to odmiana złota. Jeszcze nie jest albino, bo nie ma pomarańczowych oczków. On to jest malutki jeszcze w porównaniu do tamtego, co jest. Jak widzimy, pełno ślimaków na filtrze. Myślałem nad zakupem bosji, ale mam pytanie. Czy bosja mi nie zje tej krewetki, co tam jest? A, i miałam nagrać to film, jak e, sobie ułatwić od, e, podmianę wody w akwarium. E, powiedz, napiszcie w komentarzu, czy e, chcielibyście taki film. Bym chcieli zobaczyć te paletki. Ale malutka, która wątpię, że mi urośnie do dużych rozmiarów. osiemdziesiąt już. A duże sto dwadzieścia, takie jak moja dłoń. Coś takiego. Kupię tutaj sobie jednak Blue Diamonda. Jedną na spróbowanie młodą. No i cóż, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!